Miny lądowe. Zmora wojsk w wojnie na Ukrainie, która już dziesiątkuje pojazdy wszelkie idące. Zwykła mina z ogromną ilością materiału, często w obudowie niemetalowej, czy miny narzutowe, które pojawią się w każdej chwili, mogą być zrzucone przez śmigłowiec, dron, czy przez pocisk rakietowy, czy mina denna, w którym czołg jak najedzie, to właśnie uszkadza ten zapalnik i wybucha pod dnem, uszkadzając czołg i przebijając go. Praktycznie pola minowe dziesiątkują czołgi, a te, które zostaną uszkodzone, są dziesiątkowane przez artylerię. I z taką sytuacją spotkały się również ukraińskie czołgi przy swojej kontrofensywie. Połączenie pola minowego z dronem spowodowało, że zdziesiątkowano jednostki, nawet niemieckie leopardy, które Niemcy chwalili się, że są takie wytrzymałe, a jednak się okazało, że nie do końca. Amerykańskie wojska też mają z tym problem na minach czy fugasach, nawet domowej roboty. Wylatują ich pojazdy, które trzeba potem ściągać z drogi. Załoga przeżyje, pojazd też będzie potem zdatny albo i nie. Jeżeli zostanie wcześniej uszkodzony przez drony, to nie przetrwa. Minowanie osiągnęło takie stadium, że nawet tutaj wojska ukraińskie używają robotów, zdalnych robotów, które po prostu minują drogi, co uniemożliwia kontratak. Dlatego powszechnie używa się oddziałów czołgów torujących w specjalne lemiesze, które właśnie tutaj wypychają miny i torują tę drogę i jadące za nim czołgi mogą swobodnie przejechać. Jednak problem polega na tym, że torowanie jest dosyć uciążliwe i zmniejsza dwukrotnie prędkość, no i czołgi jadą w rzędzie jeden za drugim i wystarczy, że pojawi się dron z bronią, ostrzela kolumnę, zaznaczy ogniem karabinów albo nadleci z bombą dron kamikadze i jest po takiej kolumnie. Pojawi się zwykły dron, którego nie wykryją i naprowadzi artylerię, praktycznie dziesiątkując wojska. To właśnie dron i pola minowe, zwykłe pola minowe, najzwyklejsze miny spowodowały zatrzymanie frontu. Skończyła się dynamika. Jak w czasie I wojny światowej trzy karabiny maszynowe były w stanie swoim ogniem trzymać całe pułki piechoty w krzyżowym ogniu i nie mogły się posunąć ani o centymetr, to pola minowe, zwykłe, najzwyklejsze pola minowe i drony spowodowały, że zastygły wojska, a wszelkie natarcie jest okupowane wielkimi stratami ludzkimi i sprzętowymi.
Jakie rozwiązanie? Rozwiązanie jest najprostsze, czyli dron. Dron z tym razem, że nie z bombami, a z ładunkami termobarycznymi do robienia przejść. Taki dron zrzuca ładunki termobaryczne. Bardzo często takie ładunki, podobnie jak miny narzutowe, mają się postawić w określonym momencie pionowo na trasie całego dojazdu i wybuchnąć, tworząc przejście w polu minowym. Dron jest szybki, nadleci, wykona przejście. Nikt nie zauważy, w którym miejscu nie jest to oddział torujący, nie jest to pojazd lądowy, który można zauważyć. Nadleci, zrobi przejście i zaraz pojawi się kolumna. Nadleci drugi, przedłuży przejście tak po 100 metrów w czasie tak dynamicznym, że będzie ciężko coś takiego zatrzymać. No i oczywiście maskowanie dymami coraz powinno być powszechniejsze, a przede wszystkim natarcie powinno być w kilku kolumnach skupione, żeby zatrzymanie jednej kolumny pozwalało drugiej maszerować i osłaniać ogniem. A co się stanie, kiedy pierwszy czołg torujący przejedzie, wybuchnie drugi, zanim co ma zrobić oddział? No oddział powinien mieć jeszcze z tyłu drugi czołg torujący, który pozwoli przebić się do drugiej kolumny, która idzie obok, albo po prostu wzdłuż uszkodzonego czołgu zrobi przejście i kolumna za nim pomaszeruje dalej. Czołgi mogą manewrować po tym, co znają, ale czołgi się przecież zjadając mogą wpaść na minę, więc czołg tutaj torujący zrobi przejście, stanie z boku, kolumna znowu pojedzie za pierwszym pojazdem torującym, a oni wtedy spokojnie dołączą, a ciągniki ewakuacyjne przyjadą i ściągną czołg. Czołg będzie mógł wtedy stawiać też zasłony dymne i ogniem niszczyć wszystko, co wykryje. Dlaczego czołgi jadą w kolumnie? Bo przy torowaniu pola po prostu mogą być tylko jeden za drugim. I to robią wszystkie armie. Tego się po prostu nie przeskoczy, bo takie jest pole walki na polu minowym. Nie da się zrobić nie wiadomo ilu przejść, przeważnie robi się jedno. I tutaj tak samo czołg jeden za drugim, oznakowanie pola minowego, gdzie jest wyznaczony tor, więc jadą po prostu w kolumnie i to wszystkie armie jadą tak samo. Czołgi się mogą wzajemnie osłaniać ogniem, ale tutaj są najbardziej niebezpieczne. Dlatego w pierwszej kolejności należy zwalczać drony, więc nawet tymczasowo zbudować drony uzbrojone, które będą zwalczać inne drony. Bronią bezorzutową, żeby po prostu tym dronem nie rzucało, ale z pociskiem nadlatuje, niszczy innego drona. Drona z bronią, który będzie ostrzeliwał pozycje czy różne miejsca, żeby po prostu osłaniać wojska, czy nawet stawiał zasłony dymne. Oczywiście, żeby zwalczać inne drony, trzeba posłać wzdłuż linii frontu tu całego, czyli rokadowo, drona ze stacjami zakłóceń, który będzie po prostu przerzucał ten. Dlaczego zawsze drony? Bo drony są szybkie, są dużo szybsze niż pojazdy, niż stacje naziemne. Dron po prostu szybko się przemieszcza i można szybko przerzucać ten pole walki zgodnie z ekonomią sił. W danym miejscu atakujemy kolumną kompanijną, idą trzy plutony w natarciu, w rzędach mają dwa czołgi torujące, jeden z przodu, jeden w środku kolumny albo z tyłu i mogą spokojnie sobie przemieszczać się, a drony je osłaniają. Oczywiście trzeba też pomyśleć o dronach takich towarzyszących bezpośrednio czołgom, nie prowadzonych przez operatora, ale zdalnie podających całe kamery, który będzie automatycznie poprzez jakąś półsztuczną inteligencję będzie kontrolował, że cały czas leci nisko wokół czołgów, z boku czy otacza całą kolumnę, żeby sprawdzić, czy na przykład nie ma min kierunkowych, które są ustawione i będą niszczyć czołgi z boku czy czołgi torujące. Też trzeba o takich zagadnieniach pomyśleć. I dopiero takie kompleksowe rozwiązanie da wojskom odpowiednią dynamikę walki i przemieszczenia. Wojska pancerne odzyskają to, co utracili, bo jak już przejdą pola minowe, a ich nie będzie wszędzie, będą tylko w pasie przesłania na pierwszej rubieży, a później między wojskami już nie mogą być takie gęste, bo wojska też muszą manewrować, więc żeby się przebić przez pierwszą pozycję, muszą przejść przez pola minowe i przez pas osłaniających je dronów, które będą naprowadzać środki ogniowe na nich. I dlatego to jest najważniejszy priorytet, żeby odzyskać dynamikę pola walki. Masz pytania? Zostaw w komentarzu.